Cześć, z tej strony Wiesław. Chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na film o najnowszym modelu telewizora O L E D na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci od firmy Philips. Konkretnie rzecz biorąc, jest to linia osiemset osiemnaście. Czym charakteryzuje się ta linia, jeżeli chodzi o parametry obrazu, dźwięku, co oferuje nam, klientom i dlaczego ten telewizor został doceniony przez Europejskie Stowarzyszenie Dziennikarzy Branżowych, o tym wszystkim dowiecie się w tym filmie. Jeżeli ten film Wam się spodoba, dajcie łapkę w górę, a subskrypcja będzie również mile widziana. Zacznijmy od tego, że firma Philips w modelu osiemset osiemnaście ma bardzo dużo przekątnych. Są to czterdzieści dwa, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć oraz siedemdziesiąt siedem cali. W całej linii osiemset osiemnaście mamy zastosowany najnowszy dostępny na rynku panel, czyli panel E X, który dodatkowo wyposażony jest w tak zwany heatsink, czyli chłodzenie za matrycą, które powoduje to, że ten telewizor będzie mógł służyć nam przez bardzo długi okres czasu. Nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał Wam o tym, jak działa telewizor z matrycą organiczną. Słuchajcie, jest to matryca, która nie wymaga podświetlenia i każdy piksel jest sterowany oddzielnie, czy ma się świecić, czy nie. Dzięki temu na matrycy O L E D kolor czarny jest naprawdę czarny. Kontrast jest nieskończony, kolory są żywe, nasycone i mamy bardzo szerokie kąty patrzenia. Za jakość obrazu w telewizorze odpowiada nie tylko panel, ale również procesor, który przetwarza wszelkie sygnały wejściowe. Ten procesor w modelu Philips O L E D osiemset osiemnaście nazywa się P pięć A I Intelligence. I ten skrót A I w nazwie tego procesora zobowiązuje. Mamy tutaj do czynienia z sieciami neuronowymi, z uczeniem maszynowym. Mamy tutaj potężną bazę danych, jak wyglądają poszczególne obrazy, które mogą być wyświetlane na telewizorze. I teraz ten procesor pracuje nad pięcioma głównymi parametrami. Jest to kontrast, kolor, ruch, ostrość, jak również analiza materiału źródłowego. Te wszystkie parametry są brane pod uwagę przez procesor, żeby przetworzyć dowolny sygnał, który podłączamy do telewizora i przerobić go w taki sposób, aby jakość tego obrazu wyświetlana na samym panelu była na najwyższym światowym poziomie. Bardzo często mówi się, że O L E D są dedykowane do tego, aby konsumować treści w jakości H D R. I oczywiście formaty, które obsługuje ten telewizor, no tutaj jest naprawdę bardzo dobrze, ponieważ mamy format H L G do telewizji na żywo, mamy format H D R dziesięć, mamy H D R dziesięć plus, mamy H D R dziesięć plus Adaptive, mamy dodatkowo uważany za najlepszy na świecie Dolby Vision i jakby tego było mało, jeszcze dodatkowo IMAX Enhanced. I o ile Dolby Vision można spotkać na wielu platformach streamingowych, o tyle na chwilę obecną, e, filmy w formacie IMAX Enhanced dostępne są na platformie Disney plus.
Omawiając najnowszą linię telewizorów O L E D firmy Philips osiemset osiemnaście, po prostu trzeba powiedzieć o Ambilight. Słuchajcie, jest to autorski system tej firmy, który powstał wiele lat temu i był dopracowywany na przestrzeni lat. Są to specjalne, inteligentne diody, które znajdują się w tylnej części telewizora. Trzystronny Ambilight jest w modelu osiemset osiemnaście. Co nam daje Ambilight w domowym zaciszu? Otóż słuchajcie, te inteligentne diody są w stanie rozszerzyć obraz, na który patrzymy, na ścianę, która znajduje się za telewizorem. I teraz te dodatkowe efekty świetlne wpływają bardzo pozytywnie na to, jak odbieramy dany materiał. I to niezależnie od tego, czy oglądamy sobie serial, czy oglądamy film, czy gramy w gry. Dodatkowo, jeżeli robimy prywatkę i puszczamy muzykę, to słuchajcie, system Ambilight jest w stanie również dobrać kolory do muzyki, którą puszczamy na telewizorze. Nasze wrażenia, kiedy oglądamy film, to nie tylko obraz, ale i dźwięk. I jeżeli chodzi o system audio w linii Philipsa osiemset osiemnaście, no tutaj ta firma ma również bardzo wiele do zaoferowania, ponieważ ta linia po prostu brzmi bardzo dobrze. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że wszystkie modele od czterdziestu dwóch do siedemdziesięciu siedmiu cali posiadają system dźwięku dwa przecinek jeden, czyli oprócz przetworników średnio wysokotonowych mamy dodatkowy głośnik niskotonowy. Ważne są oczywiście formaty dźwięku, które ten telewizor jest w stanie przetworzyć. I mamy tutaj standardowy Dolby Digital, mamy dźwięk przestrzenny od Dolby również, czyli Dolby Atmos, najbardziej popularny chyba system dźwięku przestrzennego, ale mamy tutaj dodatkowo jeszcze format dźwięku przestrzennego od D T S, czyli D T S X. Aby korzystać ze wszystkich dobrodziejstw obrazu i dźwięku, które oferuje Philips osiemset osiemnaście, no musimy mieć system operacyjny. Za system operacyjny w tej linii telewizorów odpowiada Google. Konkretnie rzecz biorąc jest to Google T V i na tym można by zakończyć. System, który jest bardzo łatwy, bardzo prosty, bardzo intuicyjny. Gwarantuję Wam również to, że w tym systemie, jeżeli opłacacie jakiś abonament i chcecie oglądać filmy online, to na pewno ten operator i ta aplikacja znajduje się w tym systemie. Ale jeżeli aplikacje, które są w samym telewizorze, to jest dla Was za mało, to dzięki firmie Google możecie tam zainstalować ponad osiem tysięcy dodatkowych aplikacji. Graczy na pewno zainteresuje informacja, że cała linia osiemset osiemnaście posiada wsparcie H D M I dwa jeden, czyli podłączenie do tego nowoczesnych konsol spowoduje, że będziecie w stanie grać w najwyższej możliwej jakości, czyli na przykład w cztery K sto dwadzieścia herców. Te wszystkie technologie, które przychodzą z H D M I dwa jeden, czyli zmienny klatkaż, tryb niskich opóźnień, czy wzmocniony zwrotny kanał audio, oczywiście jest na wyposażeniu tego telewizora, a na dokładkę mamy jeszcze panel dla gracza, który pozwala nam kontrolować na przykład liczbę klatek czy rozdzielczość, w której gramy. Pozwala nam również ingerować w parametry obrazu gry, w którą gramy i już wisienką na torcie jest to, że mamy jeszcze dodatkowo celownik na środku ekranu. Na sam koniec jeszcze jedna ciekawa informacja, o której wspomniałem na początku filmu. Otóż model osiemset osiemnaście O L E D od Philipsa otrzymał na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty nagrodę EISA Best O L E D T V, czyli najlepszy telewizor O L E D owy. E I S A to jest Stowarzyszenie Europejskich Dziennikarzy Branżowych, którzy zbierają się raz w roku i w różnych kategoriach przyznają te nagrody i właśnie linia osiemset osiemnaście otrzymała taką nagrodę. Oglądając Ligę Hiszpańską można bardzo łatwo zauważyć, że piłkarze F C Barcelona mają na swoich koszulkach logo Ambilight T V, a to wszystko dlatego, że pojawiła się sponsorska umowa między Philipsem a właśnie Barceloną. Jeżeli szukacie dowolnego calażu modelu O L E D Philips osiemset osiemnaście, polecam zdecydowanie szukać tych telewizorów w sklepach stacjonarnych Media Expert, jak również na media expert kropka p l. Dzięki bardzo, mówił Wiesław. Cześć!